Jaka to jest paranoja. Łąki kwietne za miliony złotych. Zamiast nie wykaszać po prostu traw, trawników. Oranie, sianie, potem koszenie. To jest tak zwany greenwashing, czyli finansowy przekręt za publiczne pieniądze pod pozorem ekologii i ochrony środowiska. A naprawdę zużywanie paliwa, jeżdżenie traktorami, oranie, sianie, potem koszenie, zamiast po prostu nie koszenia, nie ma nic wspólnego z ochroną środowiska, ekologią. Jest to po prostu czyste złodziejstwo publicznych pieniędzy i naciąganie nas, podatników, przez, można ustalić przez kogo. Przez oczywiście mafijną organizację, która zarządza miastem Białystok. No i te pieniądze są wyprowadzane do określonego podmiotu, który wygrał przetarg. Cały tutaj pas trawnika, zamiast po prostu nie wykaszać, jest zaorany, potem będzie zasiany i będzie na koniec wykaszany.
Z tego też wynikało zapewne,
Tu trawa wykoszona tylko po brzegach, w środku zostawiona.
wynikało zapewne reklamy ta modlitwa została ostatecznie sporządzona.
Aleja Solidarności w Białymstoku, trawa wykoszona tylko po brzegach, a tu już wykoszona w całości. O, widzicie, i tak mogłyby wyglądać kwietne łąki, które polegają na tym, że się nie sieje, tylko się wykasza po brzegach, a resztę się naturalnie zostawia i rośliny sobie rosną naturalnie w takich gatunkach, w jakich powinny być na danym siedlisku. I to nie trzeba orać, nie trzeba kosić, nie trzeba wydawać milionów złotych na to. Oszczędza się pieniądze jeszcze yy, i nerwy mieszkańców, bo się nie kosi, nie zużywa paliwa, nie płaci za koszenie, nie hałasuje. I to jest ekologiczne rozwiązanie. Natomiast łąki kwietne, czyli koszenie, oranie, yy, potem znowu yy, koszenie, jest po prostu pseudoekologicznym przepompowywaniem pieniędzy, naszych publicznych pieniędzy, do określonych podmiotów. I to jest po prostu ściema, pseudoekologiczna ściema. O tak wygląda, o tak wygląda naturalnie niewykoszony trawnik. Jeszcze, bo za chwilę będzie wykoszony. Zamiast łąk kwietnych po prostu niekoszony trawnik. Naturalnie, samoistnie niekoszony trawnik. Tak wygląda naturalnie, samoistnie niewykaszany trawnik. Nie łąka kwietna, tylko po prostu niewykaszany trawnik, czyli oszczędność na paliwie, na pracy, na hałasie.